Metan to jedno z najpoważniejszych zagrożeń występujących w kopalniach węgla kamiennego. Jednocześnie gaz ten to atrakcyjne z ekonomicznego punktu widzenia paliwo. A każdego roku w Polsce do atmosfery wraz z powietrzem wentylacyjnym kopalń emitowanych jest ponad 600 milionów metrów sześciennych metanu o wartości ponad miliarda złotych. Ponadto metan to silny gaz cieplarniany o potencjale 21 razy większym niż CO2. Miliony lat temu w erze paleozoicznej, gdy tworzyły się pokłady węgla kamiennego, równocześnie z części masy drzewnej powstały złoża metanu. Dziś, wydobywając węgiel, uwalnia się także pokaźne ilości tego dotychczas nie zawsze pożądanego gazu.
Metan z pokładów węgla jest zagrożeniem dla górników, a z drugiej strony jest doskonałym paliwem wysokoenergetycznym. Stąd cały świat stara się wykorzystać go dla celów gospodarczych, dla zastosowania w przemyśle i w obiektach komunalnych.
Co można z nim zrobić? Można go wyrzucić do powietrza, można go spalić w flarze, ale wtedy stanowi zanieczyszczenie atmosfery, jest to bardzo silny gaz cieplarniany. I stąd od kilkunastu lat stosuje się silniki, można powiedzieć tak naprawdę analogiczne do tych, które są stosowane w samochodach ciężarowych, w których spalamy ten gaz kopalniany.
Gospodarcze wykorzystanie metanu pozyskanego w trakcie zabezpieczenia wyrobisk kopalnianych to już codzienność. Z jednej strony bezpieczeństwo, z drugiej pokaźna ilość atrakcyjnego surowca energetycznego.
Ilość metanu, która jest przeznaczona do gospodarczego wykorzystania, związana jest ściśle z poziomem produkcji węgla w poszczególnych kopalniach. Na dzień dzisiejszy z metanu ogrzewamy całą miejscowość Pawłowice. To właśnie z tej trigeneracyjnej instalacji, która funkcjonuje w ramach spółki energetycznej Jastrzębie na terenie kopalni Pniówek, całość ciepła dla mieszkańców Pawłowic jest przesyłana z tejże instalacji. Metan wykorzystujemy, czy też będziemy wykorzystywać również w nieco inny sposób. Mianowicie podejmowane są teraz przez Jastrzębską Spółkę Węglową działania zmierzające do sprężania metanu i dostarczania go w inne lokalizacje, tak żeby gdzieś poza terenem kopalń można produkować energię na potrzeby społeczeństwa lokalnego. Metan sprężony czy skroplony jest czystą energią, którą można transportować i wykorzystać w dowolnym miejscu w regionie.
Pozyskanie i utylizacja metanu to nie tylko problem polskich kopalń.
W Niemczech wydobywamy tego gazu metanowego około 400 milionów metrów sześciennych na rok i zagospodarowujemy go w wysokosprawnych instalacjach kogeneracyjnych, przede wszystkim silnikowych. Sumaryczna moc zainstalowana to prawie 180 MW mocy elektrycznej.
Współpracą z AGH i Jastrzębską Spółką Węglową zainteresowane jest także miasto. Przygotowany został projekt wykorzystania metanu pozyskanego w nieczynnej już kopalni Moszczenica do ogrzewania lokalnej szkoły.
To też pokazuje, że nie tylko metan się wydobywa w czasie eksploatacji węgla, ale ten metan jeszcze dalej służy już po zakończonej eksploatacji, a kopalnia Moszczenica właściwie to już jest co najmniej 15-17 lat temu zamknięta, a więc dalej jednak z czegoś można tutaj korzystać.
W polskim górnictwie pozyskuje się około 30% metanu, który się wydziela do wyrobisk. W przypadku Jastrzębskiej Spółki Węglowej ta wielkość jest większa, to jest ponad 40%. Natomiast zdecydowana większość metanu jest emitowana do powietrza kopalnianego i występuje w mniejszych koncentracjach. Od pewnego czasu w górnictwie światowym prowadzone są badania i pierwsze próby przemysłowe w zakresie wykorzystania przemysłowego metanu o niskich koncentracjach.
I ta kwestia stanowi dziś największe wyzwanie. Stąd tak ważne są prace nad nowatorskimi rozwiązaniami prowadzone w ośrodkach naukowych. W Jastrzębiu Zdroju spotkali się ostatnio na konferencji praktycy, przedstawiciele Jastrzębskiej Spółki Węglowej oraz naukowcy Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, by wspólnie zastanowić się nad możliwościami pozyskiwania i utylizacji metanu.
Chcemy podsumować to, co żeśmy zrobili do tej pory, ale też wymienić nasze doświadczenia z kolegami, którzy mają być może podobne rozwiązania, pracują w podobnych obszarach. Z drugiej strony to też jest możliwość wymiany informacji, ale również nawiązania nowych kontaktów, być może zaproponowania nowego projektu albo dalszego etapu, względnie jeśli to jest prototyp, znalezienie kogoś, kto go wdroży. No jest tutaj cały szereg możliwości.
Ta konferencja ma przynieść i wytyczyć nowe kierunki rozwoju na przyszłość dla kopalń, dla innych podmiotów gospodarczych, chociażby przykładowo jak tutaj są podmioty, producenci urządzeń energetycznych, dla efektywnego wykorzystania metanu z pokładów węgla.
Na terenie kopalni węgla kamiennego Jasmos w rejonie Szybu VI w Jastrzębiu Zdroju od kilku dni pracuje nowatorska instalacja oznaczona symbolem UMK1, pozwalająca utylizować metan z powietrza wentylacyjnego kopalń o minimalnym stężeniu.
W ramach projektu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka Akademia Górniczo-Hutnicza w konsorcjum z Politechniką Wrocławską i z Uniwersytetem Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie opracowała unikalną w warunkach europejskich, a w Polsce pierwszą na taką skalę półtechniczną instalację utylizacji metanu z powietrza wentylacyjnego. A do powietrza wentylacyjnego jest odprowadzane około 600 milionów metrów sześciennych metanu rocznie. To jest około, powiedzmy, niecałe 5% wielkości zużywanego gazu przez Polskę.
Instalacja jest o tyle wyjątkowa, że do tej pory tak naprawdę nikt nie wpadł na pomysł, co zrobić z powietrzem wentylacyjnym, które jest wypuszczane do atmosfery na dzień dzisiejszy. Tak naprawdę powietrze to zawiera poniżej 1% metanu i właściwie nie da się go spalić płomieniowo, nie wiadomo, co z nim zrobić. I powstał taki pomysł, żeby połączyć nasze doświadczenia z doświadczeniami górników i ludzi, którzy zajmują się odmetanowaniem kopalń. Cały pomysł na szczęście zakończył się, jak na dzień dzisiejszy widać, sukcesem, co tutaj Państwo widzicie, i to działa. Czyli my w pierwszym etapie reakcji podgrzewamy bardzo niewiele gazy, żeby mogła reakcja zajść, żeby ją można było zainicjować, natomiast później proces toczy się samoczynnie, czyli tak naprawdę nie musimy doprowadzać energii. Jeszcze nie robiliśmy bilansów, ile wkładamy, ile odzyskujemy, natomiast pewne jest, że od 5 dni ta instalacja chodzi bez dodatkowego zużywania energii.
Jest to przykład, gdzie powiedzmy gaz cieplarniany wykorzystujemy do celów energetycznych. No, tak powinniśmy właśnie stosować, tak wdrażać technologie proekologiczne.